Rozdział 17. Jak schwytałem podsłuchującego, na czym polegały nietakty towarzyskie, dobrana kompania dziwnych postaci, kto jest wrogiem ślizgaczy, czym zaimponować Marcie, marzenia, czy można łowić ryby na pupę, bunt pana Kazia. Marta miała jakiś szósty zmysł. Długoletnie współżycie z jeziorem i lasem uczyniło ją wrażliwą na każdy niemal szelest. Ale w przeciwieństwie do nieobytego z przyrodą mieszczucha, któremu w lesie każdy szmer lub plusk wody w jeziorze może wydawać się podejrzany, ona nie reagowała zupełnie na pewne rodzaje nocnych odgłosów. Jakby mimo nocnego mroku widziała, że to nie człowiek skrada się po podściółce leśnej, lecz przebiega mysz, że to nie pluszczą wiosła łodzi, lecz ryba rzuciła się w jeziorze. A teraz, choć nic nie słyszeliśmy, ona jednak wiedziała, że ktoś nas podsłuchuje. Prowadźmy dalej rozmowę, jakbyśmy o tym nie mieli pojęcia, szepnęła. A ja na chwilę odejdę i spróbuję zajść go od tyłu, odpowiedziałem równie ściszonym głosem. Głośno zaś rzekłem. Pozwólcie, że popatrzę na drugą zatoczkę. Kto wie, czy banda nie spróbuje od innej strony dostać się do żaka. To mówiąc, podniosłem się z trawy i poszedłem wolno brzegiem jeziora. Czarny Franek i kapitan Nemo prowadzili dalej rozmowę, którą mogłem słyszeć nawet z pewnej odległości. Franek pytał Nemo, czy tutejsi rybacy nie potrzebują pomocników i ile taki pomocnik zarabia. Odpowiedzi Nemo już nie dosłyszałem, bo zagłębiłem się w las. Skradałem się ostrożnie z elektryczną latarką w ręku. Nie chciałem przedwcześnie spłoszyć ukrytego w krzakach człowieka. Należało podejść tak blisko niego, aby schwytać go w promień latarki. Ale trudno iść bezszelestnie przez młody las, tyle w nim suchych liści i niskich i niewidocznych gałęzi szeleszczących za każdym dotknięciem. Co krok przystawałem i dłuższą chwilę stałem nieruchomo, aby ów ktoś, gdyby usłyszał szelest, sądził, że spowodowały go jakieś leśne stworzenia. Jeszcze krok i znowu przystanąłem. Znowu krok i dłuższa przerwa w wędrówce. I znowu krok. Już byłem blisko miejsca, gdzie Nemo rozmawiał z Czarnym Frankiem. Przyklęknąłem i odtąd posuwałem się tylko na czworakach. Przewędrowałem tak może ze 4 metry, kiedy z prawej strony, najdalej o 3 kroki ode mnie, usłyszałem chrobot gałązki i czyjeś westchnienie. Zapaliłem latarkę elektryczną i zobaczyłem leżącego na ziemi ornitologa. Niech pan ją zgasi do licha, powiedział, zasłaniając sobie dłonią oczy. Witam pana, odrzekłem, gasząc latarkę, i zapraszam do towarzystwa. Czuł się chyba bardzo głupio, że go złapałem na gorącym uczynku, ale nie dał tego po sobie poznać. Wstał z ziemi i wyszedł z lasku z taką niewinną miną, jakbym go spotkał na ławce w jakimś parku.
To pani jest tym Nemo, stwierdził, witając się z Martą. A oto czarny Franek, przedstawiłem chłopaka ornitologowi. To zaś fałszywy ornitolog. Marta zaprezentowała go Frankowi. Radośnie zatarłem ręce. Dobrana kompania, oświadczyłem. Tajemniczy i groźny kapitan Nemo, czarny Franek, do niedawna przywódca młodzieżowego gangu, fałszywy ornitolog, który kryje się po krzakach i trzeba go z nich wyciągać jak rybę z rzeka. I tajemniczy dżentelmen zwany panem Samochodzikiem, uzupełnił wesoło ornitolog. Skąd pan wie, że mnie tak nazywają? Zdziwiłem się. O, nawet drzewa szumią o pańskim przydomku, wykręcił się od odpowiedzi. A co do tego obserwowania z ukrycia, to po prostu płacę wam pięknym za nadobne. Zdaje mi się, że nie tak dawno schwytałem was na tym samym. Ach, nie bądźmy zbyt drobiazgowi, rzekłem. Przecież nie będziemy się obrażać o tego rodzaju drobne nietakty towarzyskie. Nie jestem skłonny do obrazy, powiedział ornitolog. Ale muszę przyznać, że nie jest mi zbyt przyjemnie, gdy ktoś mnie nazywa fałszywym ornitologiem. Tłumaczyłem już panu, zwrócił się do mnie z pretensją w głosie, że jednak jestem prawdziwym ornitologiem. Po prostu tylko dla żartu udałem, że nabieram się na opowiadanie o kiwiku. Wstał. Wrócił w krzaki, skąd nas obserwował. Po chwili zjawił się objuczony gumową łódeczką, w której leżał jego dziwny strój i aparat fotograficzny z ogromną lunetą. Jak zwykle przed świtem wybrałem się nad jezioro obserwować budzące się ptactwo. Doszły mych uszu jakieś krzyki, postanowiłem więc najpierw ostrożnie zbadać teren. Dlatego się podkradłem. No, ale potem miał pan czas stwierdzić, że to nie rozbójnicy, tylko bardzo porządne towarzystwo siedzi nad jeziorem. Owszem, zgodził się, ale nie chciałem wam przeszkadzać w rozmowie. I zachichotał radośnie. Było oczywiste, że buja, ale również oczywiste wydawało się, że nie wyciągniemy z niego prawdy. Więc już lepiej było obrócić wszystko w żart. Mimo wszystko uważam pana za fałszywego ornitologa, stwierdził kapitan Nemo. I tak będę pana nadal nazywać. Może mnie pani uważać za swego wroga, rzekł do Marty ornitolog, albowiem jestem wrogiem wszelkiego rodzaju ślizgaczy i hałaśliwych motorówek na jeziorach. One płoszą ptactwo. To zdumiewające, że pani, która tak kocha przyrodę, rozbija się na tej piekielnej machinie. Kapitan Nemo kiwnął głową z wielkim uznaniem. Przejadł mi się ślizgacz. Chętnie się podporządkuję ustawie zabraniającej używania motorów na jeziorach. Słyszałam, że wibracje śruby niszczą narybek sandacza. Żeglarstwo to na pewno piękny sport, ale pożegnam się ze ślizgaczem dopiero, gdy wypędzimy stąd różnego rodzaju bandy łobuzów. Świtało. Raptem stwierdziliśmy, że coraz wyraźniej widzimy swoje twarze, a powierzchnia jeziora wygląda jak powleczona czymś perłowym.
Czas już chyba na spoczynek, ziewnęła Marta. A potem wzięła mnie pod rękę i odprowadziła parę kroków na bok. Kapitan Nemo zdradził swoją tajemnicę. A pan? Czy nie pora, abym wreszcie dowiedziała się, po co pan tutaj przyjechał? Przepraszam panią, ale tajemnica Nemo sama się wykryła. Innymi słowy, ja mam sama wykryć pańską tajemnicę. Gniewnie potrząsnęła głową i powiedziawszy wszystkim cześć, wlazła do wody. Po kilku minutach jej straszliwie warczący ślizgacz, holując za sobą blaszankę, pomknął w stronę siemian i bukowca. Pozostawiliśmy na brzegu ornitologa i odjechaliśmy z Frankiem moim wehikułem. Wspólnie przeżyta wyprawa nastroiła widać Franka do zwierzeń, bo w powrotnej drodze zaczął ze mną rozmowę. Chciałbym być na pana miejscu, mieć pana wehikuł, tajemnicę, przeżywać ciekawe przygody. Pan bardzo imponuje kapitanowi Nemo. Ale ja? Czy ja mógłbym też zwrócić na siebie jej uwagę? Przekonałeś się, że jako przywódca gangu nie zaimponowałeś jej, powiedziałem powoli. Wprawdzie zwróciłeś na siebie jej uwagę, ale tylko na tyle, że postanowiła cię przegnać z jeziora. Możesz mi wierzyć lub nie, ale jej mógłbyś zaimponować naprawdę tylko jednym, gdybyś nagle stał się zupełnie innym człowiekiem. Zapewne to obudziłoby jej zainteresowanie tobą. Pomyśl, ona przyjedzie tu znowu w przyszłym roku. I kogo spotka? Czarnego Franka, który jest kandydatem na samodzielnie pracującego rybaka, a na razie uczy się tego rzemiosła. Może będziesz miał swoją żaglówkę. Przecież mieszkając i pracując tutaj, znajdziesz możliwość zrobienia sobie takiej żaglówki. A kiedyś może zbudujesz dom nad jeziorem i staniesz się rybakiem pełną gębą. Ona tu też wróci po studiach. To były głośne marzenia. Może podświadomie wyrażałem swoją własną tęsknotę, aby mieszkać nad mazurskim jeziorem, żyć tutaj, pracować. Czarny Franek milczał. Czułem, że moje słowa głęboko w niego zapadły. Należał jednak chyba do tej kategorii młodych chłopców, którzy wstydzą się tego, że poddają się magii marzeń. Wydaje im się, że to mało męskie. A przecież prawdziwy mężczyzna powinien umieć marzyć. Oczywiście nie ograniczać się tylko do marzeń, ale i przeistaczać je w czyn. W milczeniu bez słowa rozstaliśmy się. On poszedł do namiotu, ja pozostałem w wehikule. Był już dzień, lecz jego światło nie przeszkadzało wcale mi w mocnym śnie. I bylibyśmy chyba spali do południa, gdyby nie Bronka. Ona nie miała pojęcia o naszych nocnych przygodach. Wstała o 8:00, wykąpała się w jeziorze i potem, leżąc na słońcu, czekała, aż się obudzimy. Wreszcie zgłodniała, zabrała się do przyrządzania śniadania, a zniecierpliwiona naszym snem zrobiła nam pobudkę. Obudziliśmy się niewyspani, w złych humorach, które zniknęły dopiero po śniadaniu. Opowiedziałem Bronce o nocnych przeżyciach i oczywiście wysłuchać musiałem jej ogromnych pretensji, że nie zabraliśmy jej ze sobą.
A ty wiesz, Bronka, kim się okazał kapitan Nemo? Nie, nigdy tego nie zgadniesz, kręcił głową czarny Franek. Ach, Nemo, westchnęła Bronka. Chciałabym go jeszcze kiedyś zobaczyć. Ona się w nim podkochuje, parsknął śmiechem Franek. Bronka obraziła się. Tym bardziej, że ja także świetnie bawiłem się jej kosztem. I byłaby z tej błahej przyczyny wywiązała się kłótnia, lecz oto usłyszeliśmy warkot motoru i na jeziorze ukazała się łódź z płynącą do nas Martą. O wilku mowa, zacząłem. Ugryzłem się w język, ponieważ Bronka powiedziała, robiąc nadąsaną minę. Po co ona tu płynie? Nie lubię tej dziewczyny. Nastawiła przeciw mnie pana Tomasza i w ogóle uważa, że nie warto nawet ze mną rozmawiać. Czarny Franek położył Bronce dłoń na ramieniu i powiedział: Nie zawracaj sobie głowy kapitanem Nemo. Oto płynie on we własnej osobie. Bronka zaniemówiła. Ona? Wyjąkała wreszcie. Ona, kiwnął głową. A tymczasem kapitan Nemo dobił łodzią do piaszczystego cypla i wygasił silnik. Witam was, zawołała Marta wesoło. No, co dziś robimy? Będziemy łowić ryby? Powinienem chyba popłynąć do obozu harcerskiego, rzekłem z wahaniem. Ta mapa łowisk. Popatrzyłem na bezchmurne niebo, na niemal szmaragdową toń jeziora, na bladą od słońca zieleń trzcin. I trochę mi żal się zrobiło marnować tak wspaniałą pogodę. Czy nie lepiej jednak to skwarne popołudnie spędzić z wędką w ręku? A co ze skradzioną łódką? Spytałem Martę. Już zawiadomiono leśniczego. Zgłosi się po nią do mojego ojca. Zza trzcin wyłoniła się łódka z rycerzami spinningu. Jeszcze nie dopłynęli do przylądka sandacza, a już usłyszałem gderliwy głos pana Anatola. Pan tutaj się przeniósł? Cwaniak z pana. Bliżej rybek, co? Bliżej sandaczyków, prawda? Dobili do cypla, wysiedli. Pan Anatol od razu pomaszerował do Marty i wycelował w nią wskazujący palec. Na co dziś łowimy, proszę pani? Zapytał groźnie. Marta dygnęła grzecznie i odpowiedziała z powagą. Dziś łowimy, proszę pana, na hokus pokus. Pan Anatol zamrugał powiekami, lecz chyba postanowił, że tym razem nie da się nabrać. Przedtem też mu powiedziała, że będzie łowić na zaklęcie i złapała wielkiego okonia. Więc pan Anatol tylko pokiwał głową i rzekł zarozumiałym tonem. Wiem, co pani myśli. Hokus pokus. Słyszałem o czymś takim. Bierze się kawałek czerwonego plastiku i moczy w rybiej krwi, a potem zakłada się haczyk jak żywą przynętę. A czy na pupę pan już łowił? Co? Oburzył się pan Anatol. Pani drwi ze starszego człowieka? Marta spojrzała na niego z lekceważeniem. To dobrze, że pan nie łowił na pupę, bo to niedozwolona metoda. Pan Anatol odwołał się do mojej osoby. Pan nie reaguje, gdy młodzież zachowuje się w ten sposób? To jest obraza.
Pan nie ma pojęcia o rybaczeniu, stwierdziła oschle Marta. Każdy rybak wie, że łowienie na pupę wygląda następująco. Przywiązuje się haczyk z rosówką i żyłkę do kawałka białego polistyrenu i swobodnie puszcza na wodę. Ale to niedozwolone, podkreśliła. Tak łowią kłusownicy, a nie sportowcy. I wykręciwszy się na pięcie, dziewczyna poszła do swojej łódki, a za nią pobiegł, zataczając się ze śmiechu, czarny Franek. Marta zaczęła wyjmować z łodzi wędziska, dla każdego z nas po jednym. W tym momencie aż zadrżałem. Oto po raz pierwszy usłyszałem głos pana Kazia, który zawsze żył w cieniu swego przyjaciela, przygłuszony przez niego całkowicie. Pan Kazio powiedział cichutko i nieśmiało. Nie masz się o co obrażać, Anatolu. Ja także słyszałem o metodzie na pupę. Cicho! Tupnął nogą pan Anatol. Cicho, Kaziu! Jesteś tylko początkującym wędkarzem i nie zapominaj o tym, bo więcej już z tobą ryb łapać nie będę. Ale tego dnia w panu Kaziu obudził się buntownik. Nie to nie, pójdę łapać ryby z tą panienką. I zarzuciwszy na ramię wędzisko takim gestem, jakby to był karabin, a on szedł w gorący bój, pan Kazio zbliżył się do Marty i grzecznie zapytał, czy weźmie go ze sobą na połów. Pan Anatol łypnął straszliwie oczami, gniew nim miotał. A więc to tak, mruknął zjadliwie. Ja już wszystko rozumiem. Tak. Gniew jego spadł na moją głowę. Pan mnie uważa za głupca, co? Pan myśli, że ja nie mam oczu i nie widzę, co tu się dzieje. Pan jest bardzo podejrzanym człowiekiem. Pan w swym obozie ukrywa dziewczynę z młodzieżowej bandy. A kim jest ten chłopak? Myśli pan, że nie poznaję w nim czarnego Franka, przywódcy bandy rzezimieszków? Mogłem przemilczeć tę sprawę, przymknąć na nią oczy, ale teraz pan wybaczy, muszę zawiadomić milicję. I pan Anatol pomaszerował do swojej łódki. O Boże, jak ja się dostanę na drugi brzeg? Zmartwił się pan Kazio. On gotów odpłynąć beze mnie. Przyszła mu z pomocą Marta, której bunt pana Kazia sprawił wielką satysfakcję. Dostarczę pana na biwak swoją łódką, obiecała. Pan Anatol, urażony do głębi duszy, nie oglądając się na swojego przyjaciela, odbił od brzegu. Widziałem, że skierował się w stronę Siemian, aby zapewne zrealizować swoją groźbę i poinformować milicję o pobycie u mnie czarnego Franka. Współczułem mu trochę. Do Siemian było kawał drogi jeziorem, biedak porządnie się napracuje wiosłami w letnim skwarze. A jeszcze bardziej go rozgniewa wiadomość, że czarny Franek znajduje się pod moją opieką za zgodą milicji. Marta, Bronka, czarny Franek i pan Kazio przyszykowali sprzęt wędkarski. Za radą Marty postanowili pomaszerować nad Zatokę Krasnopiór. Ktoś jednak musiał przecież pozostać na straży obozowiska. Podjąłem się tego zadania bardzo chętnie. Tymczasem na jeziorze pokazał się kajak, w którym siedział Tel, z daleka machając ku mnie ręką na znak, że ma mi coś ważnego do zakomunikowania. Zaczekaliśmy więc wszyscy na jego przypłynięcie. A Tel tak się spieszył, że aż zarył głęboko dziobem kajaka w piaszczysty cypel.
Poddali się! Zawołał radośnie. Chłopcy wyłapali prawie całą bandę. Próbowali włamać się do naszego magazynu z żywnością. Czy jest wśród nich lisia skórka? Zapytałem z napięciem. Niestety, panie Tomaszu, lisia skórka i jeszcze dwóch chłopaków uciekło gdzieś nad jezioro.